Cześć, cześć, cześć! Przed Wami recenzja książeczki trzeciej części pani Joanny Jodełki, Żony Gniewu. Książeczkę mam od wydawnictwa Rebis, a swoją premierę miała 7 marca 2023 roku, czyli całkiem, całkiem niedawno. I słuchajcie, ja autorkę lubię najbardziej za jej poczucie humoru w książkach, gdzie nawet niekiedy drastyczne sytuacje bywają tutaj dosyć zabawne. I początek, kiedy były żony się przedstawiały, przypominał film taki Kogel-Mogel, nie wiem czy kojarzycie, kiedy to ciocia tłumaczyła, że dziewczyna jest siostrą cioteczną od strony stryjenki, ciotki jej drugiego męża, czy jakoś tam to było. <laughs> Tutaj też one zaczęły się tłumaczyć, kto jest pierwszą żoną, kto jest drugą żoną, którego byłego męża, więc no, sytuacja była tutaj naprawdę komiczna. I tak, jakby to Wam powiedzieć, niby to wszystko było proste, ale tak naprawdę, kiedy się to czytało, to trzeba było się nad tym trochę zastanowić. Jak już wspominałam, jest to część trzecia i chociaż jest to kryminał, to jednak powiem Wam, że jakoś tak chyba w tej najbardziej delikatniejszej wersji. Ja bardziej widziałam tutaj czystą komedię, w której główną rolę grały oczywiście siostry Raj. Tak naprawdę powiem Wam, że one niby wiedzą sobie wszystko, ale tutaj zaczynają się pojawiać pewne tajemnicze telefony, podsłuchane rozmowy i widzimy, że jedna przed drugą coś tutaj ukrywa. W momencie, kiedy przypadkiem pojawiają się na planie filmowym, w Gniewie dochodzi do tajemniczej zbrodni. Tutaj zainteresowani zaczną pojawiać się niczym mrówki. Wiecie, każdy jest wszystkiego ciekawy. Siostry jednak postanawiają, że dowiedzą się prawdy na temat tajemniczej śmierci mężczyzny. I teraz powinno być smutno i poważnie, ale jest wesoło i zabawnie. Wiecie, ktokolwiek jest na tym planie, bywa bardzo podejrzany. Postacie są zdenerwowane i chętniej rzucają winę na innych, niżeli oczywiście na siebie. Wiecie, ja nie wierzyłam, bo osoba, która była potrzebna na planie filmowym, ale w sumie nawet była do zastąpienia, no mogła tutaj zginąć z jakiegoś ważnego powodu. Jego zajęcie było mało przejmujące, ale najwyraźniej komuś bardzo przeszkadzał. Chyba że zginął z przypadku. No, dosyć długo tego nie wiemy. Autorka bardzo dokładnie nam opisuje, kto co zrobił, ale czy on mógł zawinić, to już całkowitej koncepcji tutaj brak. Możemy się tego domyślać, ale nawet jak się domyślałam, to i tak nie trafiłam. <laughs> Wiecie, od połowy książki sprawy bardzo przyspieszają. Mamy podkręconą atmosferę i czym prędzej chcemy doczytać ją do końca. Jakakolwiek podpowiedź tutaj pada, to zawsze mogą to być dwa wyjścia. Postacie niby są różne, ale powiem Wam, że czasami ich sposoby wypowiedzi bywały podobne, więc no nie zawsze też mogłam rozróżnić, kto tutaj mówi, ale fajnie, że było to podkreślone, że na przykład zakończyła jakiś tam tekst ta czy ta osoba, więc wiedziałam, że akurat chodziło o nią.
Spodobała mi się tu scena, kiedy <laughs> jedna proponowała drugiej przymiarkę trumny. Wiecie, tak już na zaś, no, żeby później nie musiała szukać, tak? <laughs> Według mnie w ogóle warto ją przeczytać. To seria jest niezależna, ale powiem Wam, że fajnie jest czytać po kolei. Jakoś tak nie wyczułam, żeby coś tu miało być do tych wcześniejszych tomów, aczkolwiek postacie się tutaj troszeczkę starzeją, więc no, można je czytać niezależnie, ale miło jest, jak wiecie, jak już zaczynacie serię, to jednak od początku. Rozdziały są tu trochę dłuższe, bywają też krótsze, ale każdy z nich jest zakończony taką niewiadomą, że tak naprawdę nie wiemy, co się dalej wydarzy, więc tym bardziej chcemy to jak najszybciej przeczytać. Styl jest taki jakby troszeczkę może dawniejszy, w dawniejszym klimacie, ale niewątpliwie bardzo poprawiam humor. Ja się z Wami żegnam i bardzo Wam ją polecam. Pa, pa!